Dziś, zgodnie z zapowiedzią, przyjrzymy się finansom Polski przedwojennej w postaci nominału pięć złotych, występującego jako moneta, co jest normalne, oraz, co ciekawe, w postaci banknotu. Przyjrzymy się dokładnie banknotowi o nominale pięć złotych z tysiąc dziewięćset trzydziestego oraz srebrnej monecie również pięć złotych. Ponieważ złotówka z tamtego okresu była na tyle silnym pieniądzem, że emitowano banknoty o tym samym nominale co monety, jednak zanim do tego przejdziemy, wyjaśnimy sobie pewne zagadnienie. <clears throat> Mianowicie, czym jest banknot, a czym jest bilet. Banknot posiadał zabezpieczenie najczęściej w postaci złota. Był zaświadczeniem, że w banku centralnym jest zdeponowana odpowiednia ilość złota pozwalająca na istnienie takiego banknotu. Tym samym banknoty były bardzo często wymienialne na złoto. W Polsce przedwojennej taka wymiana była możliwa. Natomiast tak zwane bilety skarbowe posiadają tą samą cechę co banknot, czyli są pieniądzem papierowym, jednak nie mają zabezpieczenia, w efekcie czego można je emitować bez, <clears throat> jakby to ująć, bez górnego limitu. Na przykład na banknot przypada odpowiednia ilość złota i ona musi być zdeponowana w banku centralnym, żeby móc go wydrukować, natomiast bilet już niekoniecznie. <clears throat> W języku polskim jednak banknot i bilet nie są rozróżniane, w efekcie czego na tym oto kawałku papieru przedwojennego widnieje napis Bilety Banku Polskiego. Chociaż formalnie jest to banknot. Bilety natomiast te niewymienialne na złoto nosiły nazwę bilet skarbowy. Żeby odróżnić zwykły bilet, jak ten, od takiego samego biletu, tylko że niewymienialnego. Ale to nieco inna kwestia. W Polsce czasów dwudziestolecia międzywojennego obowiązywał oczywiście standard złota oraz wymiana banknotów na złoto była zachowana do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na różnych zasadach, ponieważ te zasady, zasady wymienialności banknotów na złoto zmieniały się, co było kwestią regulaminu Banku, Banku Centralnego, który nosił wówczas nazwę Bank Polski Spółka Akcyjna. Wracając jednak do banknotu. Banknot ten pochodzi z ostatniej emisji banknotów lat trzydziestych. Wprowadzony został do obiegu, tutaj są dwie daty podane, piętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego oraz piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Możliwe więc, że banknot pierwotnie wszedł do obiegu w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym wprowadzono go nie tyle ponownie, co resztkę z magazynów wprowadzono do obiegu w ramach przygotowań do ewentualnego konfliktu z Niemcami. Banknot ten był w obiegu do roku czterdziestego, został wycofany w wyniku wprowadzenia tak zwanej złotówki krakowskiej. Co jeszcze o banknocie można powiedzieć? Otóż z tej strony Ta, tutaj mamy postać z obrazu kasztelanki Jana Matejki. Znak wodny, Zygmunt Stary. Natomiast druga strona zwana rewersem, no to po prostu nominały, godło, nominał też występujący słownie i taki, de facto w takim stylu banknoty będą jeszcze w latach pięćdziesiątych. To tak, taka była wtedy stylistyka tworzenia, drukowania banknotów. To jest seria, numer serii. Taki ładny banknot. Ogólnie podobnie będzie wyglądał też banknot z czasów Generalnej Guberni. Też o nominale pięć złotych, ale to, to będzie na osobnych nagraniach. Natomiast to jest moneta o nominale pięciu złotych. Taka jeszcze krótka historia pięciu złotówek. Otóż pierwsza, pie, pierwsza pięciozłotówka została wybita, wyemitowana w dwudziestym ósmym roku i w trzydziestym czwartym została ona wycofana. Otóż ta pięciozłotówka jest już nową pięciozłotówką, które do końca istnienia Polski przedwojennej były w obiegu. Posiada dwadzieścia osiem milimetrów średnicy i waży jedenaście gram. <clears throat> Awers monety to jest no, tradycja, czyli Rzeczpospolita Polska, orzełek i nominał oraz rok emisji. No, ten dokładnie trzydziesty trzeci. Moneta przedstawia Polonię, tak, tak zwaną Polonię, czyli jakby personifikację Polski w postaci kobiety, albo chyba to była Jadwiga, ale najczęściej spotyka się nazwę chyba jednak Polonia. I taki, takie pięciozłotówki były w obiegu obok pięciozłotówek z Piłsudskim. Zastąpił on tutaj Polonię, ale to będzie na innych nagraniach, jak będę prezentował srebrne monety Polski międzywojennej. I zostając jednak dalej przy temacie monety, ówczesne rozporządzenia wprowadziły stopę siedemset pięćdziesiąt, to znaczy siedemdziesiąt pięć procent monety to jest srebro, a dwadzieścia pięć procent to jest miedź. Również taką ciekawostką co do monet to fakt, że w Polsce przedwojennej był limit w płaceniu monetą. No dzisiaj chcą wprowadzić limit w płaceniu gotówką, a takie już elementy częściowe były w okresie przedwojennym.
Otóż w monetach można było płacić do określonych, do określonej kwoty. <clears throat> Rozporządzenie, o, o nim będzie osobno, jak będę o monetach mówić, ale rozporządzenie wyróżniało <clears throat> przepraszam, trzy typy monet. Złote, których no, nie wprowadzono, srebrne, w zależności od nominału, oraz niklowe i pozostałe. To będzie tak, będzie na tyle. Głównie chciałem pokazać, że w tamtym okresie no, bito monety i drukowano banknoty o tych samych nominałach, podkreślając wagę, że pieniądz był bardzo silny. Troszkę jak, można powiedzieć, jak w Ameryce, gdzie głównie jest papierowy dolar, no i rzadko wybijane są, bardzo rzadko monety o tym samym nominale. Cóż, to będzie na tyle. O samych, samym standardzie złota jeszcze mogę, mógłbym wspomnieć, że przedwojenna złotówka posiadała zero przecinek dwadzieścia dziewięć gram złota na złotówkę, czyli na taką pięciozłotówkę według standardu złota przypadało około jeden przecinek czterdzieści pięć grama złota, żeby taki banknot mógł zostać w-, wydany. To tyle. Życzę miłego dnia i na, na następnym nagraniu przyjrzymy się przedrewolucyjnym rublom rosyjskim.